Siemanko, witam Was na kanale Odkrywca Żbik. Yy, dzisiaj tak na szybkiego. Szybki wypad tam, gdzie był ten medalik ostatnio wpadł z poprzedniego chyba filmu. Yy, przyszedłem zobaczyć, mówię, może coś tutaj jeszcze wyskoczy. Yy, zaczniemy szybko od rzeczy, których się pozbędziemy raz, dwa, bo są tylko do pokazania. W zasadzie wszystkie wywalę. Jest amunicja, widać pełna, także się jej pozbędziemy od razu. Łuski też mi niepotrzebne w sumie. To ru w krzaczory. Może kiedyś prawo się zmieni, będę <laughs> można takie główienka zbierać. Yy, I co, na szybkiego. Dwa fenole wpadły. Jeden ze swastyką, który trzydziesty drugi chyba. Yy, przepraszam, czterdziesty drugi. Doczyścimy, zobaczymy. Dwa fenole i dziesięć feningów. Mm. I co? I natrafiłem chyba na miejsce. Śmieci dzisiaj mało, jakieś takie blaszki. O. No i kran. Rurka. Yy, natrafiłem chyba miejsce na obozowisko stare. Yy, stare. Chyba harcerzy. Yy, skąd moje przypuszczenia? Na początku wychodziły monety P R L. Tutaj dwa złote, dziesięć groszy. Tu też dziesięć aluminiowe. pięćdziesiąty dziewiąty dwa złote. Eee, K B K S zaczął wychodzić. I skąd moje przypuszczenia? Tu jeszcze w tym miejscu była łyżka. Dwa kółeczka to mogą być od namiotu, od jakiejś pałatki czy coś. No i śledzie. I stąd moje przypuszczenia, że to mogło być jakieś obozowisko. Ślady stare po obozowisku. Jeszcze jakaś taka klapka, nie wiem od czego. To może być właśnie niemiecka jakaś może. Puszka jakaś była, zamknięcie od czegoś. Chyba szczątki yy, lampy naftowej. Pierścienie wiodące. Na kawałek odlewu i Eee, bezpiecznik topikowy, jeszcze chyba nawet cały. Eee, I co? I tyle, bo to taki krótki wypad był. Pogoda dopisała, ale miałem półtorej godzinki znowu. Taki prykas od żony. <laughs> Tak, pozdrawiam moją żonę. Wczoraj byłem pochodzić trochę właśnie na plaży. Nie miałem kręcić, ale nie kręciłem w zasadzie. Adam do mnie dojechał, nic szczególnego nie wpadło. Sami zobaczcie. Wyciągnąłem tu guzik jakiś jeszcze nieczyszczony z uchem. Co ciekawe to to taka jakaś wpinka. Nie wiem, od czego to może być. Bardzo leciutka. Jakieś guziki. Myślałem, że to sreberko jest to aluminium, bo jest leciutkie. Eee, co tam mi wpadło? Dwa. Coś przerwałem filmik. Dwa fenole wpadły. Jeden z kłosem, drugi ten starsza wersja. A nie, ze swastyką, sorry. To młodsza. Ze swastyką. Mm, dupa od amunicji, od łuski jakiejś. Ty, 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 ty. Podejrzewam, że medalik z wody wyciągnięty to zeżarty. siedem dwadzieścia trzy polskich naszych. I co fajne, wyszły wczoraj P R L. Mm. Złotówka dwadzieścia groszy, dziesięć groszy. O, sarny, patrzcie. A mnie wystraszyły. <laughs> Ale, ale co? Wszystkie czterdziesty dziewiąty yy, rok. No. Także są do kolekcji. No a jeszcze taki ogryzek z plaży, te aluminiaki zeżarte wychodzą. No i co? Tak jak mówiłem, no podejrzewam tutaj właśnie te fanty typu K B K S mógł świadczyć o tym. E, żarówki, kółeczka e, aluminiowe, śledzie, no i e, P R L, że mogło być to tam obozowisko, ale podejrzewam może lata osiemdziesiąte, siedemdziesiąte, coś takiego. I to jeszcze harcerze. Harcerze działali, działali czy działają jeszcze w, we Fromborku, czy pod Fromborkiem.
Także prawdopodobnie tutaj mogli sobie obóz kiedyś rozbić i sobie koczować tutaj. Stąd te, te, te fanty. No tu jeszcze łyżeczki kawałek. No a feningi i wiadomo, pierścienie wiodące to pozostałości po, po, po wojnie. Mogły być, znaczy są. Pomiędzy tutaj, ja jestem pomiędzy takimi umocnieniami i dlatego to tam nam wyszło. No i co? Pogoda dopisała, fanty są. Yy, jakie są, to widać. No i co? Ja chciałem pozdrowić pewnie Zbycha, pozdrawiam Goldenów całych, wszystkich z grupy Golden Monkeys. Zapraszam do nich na fanpage'a, do nas oczywiście na P G P, Polską Grupę Poszukiwaczy. No co, nie będę tak wymieniał, zawsze to ucieka z głowy. Zwierzaka dawno nie widziałem, nie wiem, co się z nim dzieje, muszę do niego zatelefonować, to go pozdrawiam bardzo serdecznie. No i co? I mam nadzieję do następnego. Trzymajcie się, hej. Siema. <laughs> Dzisiaj z Adamem. W sumie cały czas z Adamem. To filmik bez ciebie to jest taki nudny, nie? Tak, nie ma fantów bez Adama.
Reklama.
Jest reklama. E, jest przypinka Goldenów. Jest super. Słucham? A kot. A bo jak... No ale jakiś chudy ten kot. Myszy łapie. Na razie jakieś takie pierdółki wyskoczyły. Miałem nie kręcić, ale nie wytrzymiałem. Kurde, mówię. Trzeba coś nakręcić i wrzucić. Yy, co, będziemy się odzywać, jak coś, jak coś wyskoczy. Jesteśmy na Adama miejscówie. Tutaj nam pan szykuje pole. No i co? My ruszamy i będziemy zdawać relacje na koniec pewnie. Dobra, to trzymajcie się. No, mnie wpadł na parstek. Dzisiaj słabiutko coś.
O, nagrywa, nagrywa.
Na parstek. No to on już ma sreberko. On już ma fenole. Dwa. Dzisiaj zamiata. Łoch jeden. <laughs> No, takie coś. Jeszcze jak coś tam wpadło, jakieś pierdoły, ale jakiś stożek czy coś. I niby coś ala guzik. Mm, coś takiego. Myślałem, że to jakaś pieczątka, to po prostu jakaś narość. Może jakiś ciężarek.
Taka bryłka. Dziwna. Coś tam jeszcze wpadło. Co do pokazania, jak już nagrywam. Dużo takich blaszek. No. Więc czekamy jeszcze, czekamy jeszcze na fanty. Trochę coś mi słuchawki nawalają i nie mogę się wsłuchać w nich zbyt dobrze. Pan nam tutaj zasuwa, wyrównuje. O, już coś ma. Co ma? Co ma? E, ma harego. Mówi, że słabo. Dobra, <laughs> tymczasem.